Ja mam następne pytanie. Proszę nam powiedzieć, Jadwiga, dlaczego na ostatniej manifestacji czy proteście Solidarności tutaj w Warszawie Solidarność po prostu zapomniała o hasłach politycznych, wyciągali tylko hasła ekonomiczne, a o politycznych hasłach zapomnieli. Zresztą przewodniczący Solidarności zabronił nam, czyli Solidarnym 2010, być na placu Piłsudskiego i zabronił nam wznosić okrzyki czy protesty przeciwko rządowi pana Donalda Tuska. Co się zmieniło na Śląsku, że po prostu górnicy myślą tylko o sprawach ekonomicznych, a przestali myśleć o polityce?
No te pytania to nie są raczej do mnie, tylko do władz związku. Ja byłem w Solidarności w 89 roku, kiedy była kontynuacja tego wielkiego ruchu społecznego Solidarności. Wtedy dla nas związek był metodą walki o niepodległość państwa. To całe społeczeństwo zorganizowało się w struktury związku. Bo był Związek Solidarność dla pracowników, był Związek Solidarność Rolników Indywidualnych dla rolników, był Związek Zawodowy również dla ludzi związanych z rzemiosłem. Tak samo studenci w NZS się zorganizowali, artyści mieli swój związek. To wszystko po prostu zaczęło funkcjonować. Chciałam przypomnieć, że wybory w 1981 roku były to wybory demokratyczne pierwsze od 1939 roku. I to, co się stało 13 grudnia, Kiszczak <clears throat> powiedział na spotkaniu, na odprawie ministrów spraw wewnętrznych wszystkich KDL-i, czyli krajów demokracji ludowej, że stan wojenny został wprowadzony w Polsce dlatego, by wymienić elity w Solidarności, żeby wyeliminować ludzi, którzy są niekonstruktywni i zastąpić ich konstruktywnymi. Mówię to na podstawie zapisu, który był przedstawiony, był upubliczniony podczas wystawy Stasi Urządzanej przez Urząd Gałka w Katowicach. Także to był to prawie że dokładny cytat zapisu dokumentów Stasi, gdzie ówczesny minister spraw wewnętrznych Enderdowa zameldował, o czym mówił towarzysz generał Kiszczak.
A ja mam jeszcze następne pytanie. Jadwiga, ty jesteś w Solidarności Walczącej. W Warszawie ta Solidarność Walcząca działa bardzo prężnie. Mniej słyszy się o Solidarności Walczącej we Wrocławiu, mniej w Opolu, mniej w Katowicach. Dlaczego?
Solidarność Walcząca działa w całej Polsce no mniej więcej tak samo, z tym, że akurat mamy to szczęście, że są koledzy związani z Solidarnością Walczącą Oddział Warszawa, założyli stowarzyszenie, wydają alternatywę, uczestniczą we wszystkich głównych wydarzeniach politycznych, które się koncentrują w Warszawie. Uważam, że po prostu najbardziej ich widać. Natomiast istnieje też i bardzo aktywnie działa Wydział Wschodni Solidarności Walczącej. Był to autonomiczny Wydział Wschodni, który zajmował się eksportem kontrrewolucji i haseł niepodległościowych do wszystkich państw byłego Imperium Radzieckiego, Imperium Sowieckiego. I zbierane są dokumenty, wydawane są pozycje książkowe, pozycje albumowe dotyczące tamtych miejsc. Wiem, że nasi koledzy z SW, z kilku ośrodków działają również aktywnie, bo i w Gdańsku dzięki Romanowi Zwiercanowi powstała fundacja, która zajmuje się publikacją materiałów historycznych. Także opracowywane są dokumenty, relacje, zdjęcia i uczestniczą w wielu akcjach politycznych na terenie Trójmiasta. Także są miejsca, gdzie ta aktywność jest większa, są miejsca, gdzie aktywność jest mniejsza. Ale nasi koledzy są w różnych strukturach. Część kolegów się ujawniła, część nie.
Ujawniły się tylko małe grupy ludzi, ponieważ dość dużo osób, które były identyfikowane z Solidarnością Walczącą, z nieprzejednaniem, miały problemy po prostu z pracą, miały problemy z karierą, także nie wszyscy chcieli się wykluczyć. Natomiast większość tych ludzi, mimo że nie znamy ich nazwisk, nie znamy, znaczy powszechnie nieznane są ich nazwiska, twarze, to jednak oni pracują dla Polski, dla niepodległości Polski bardzo aktywnie.
Jadwiga, powiedz mi, jaką masz receptę, żeby w październiku obudziliśmy się w Polsce bez rządów liberałów? Co robić, z kim robić i jak robić?
To wcale nie jest trudne pytanie. Pytanie jest w sumie proste i wszyscy wiemy, że należy iść wspólnym frontem, ponieważ to jest wojna, tak jak powiedziałam wcześniej. To nie są zabawy, że kto chce mieć taką listę, taką listę. Taką politykę czy polityczkę można się bawić w momencie pokoju, prawda? I uważać, że no może ci dostaną więcej, może tamci, może koalicję będziemy robić. Nie jest na to czas. Niestety. Albo ktoś jest po stronie niepodległości Polski, odbudowy suwerennego kraju, którym my będziemy gospodarzami, którym każdy obywatel będzie pracował dla sukcesu gospodarczego kraju, dla sukcesu ekonomicznego, kulturalnego, a nie dla własnej kieszeni i nie będzie szukał wsparcia poza granicami Polski, nie będzie realizował obcych interesów. Więc sprawa jest bardzo prosta. Musimy iść wspólnym frontem. Powinniśmy wspierać listę PiS-u, ale PiS powinien wziąć na swoje listy ludzi bardzo dobrych, sprawdzonych i tak skonstruować listy, żeby ludzie chcieli pójść głosować na tych kandydatów. Bo Bo jeśli kandydatami będą ludzie, którzy bardzo chcą być posłami dla własnych ambicji, czy dla własnych karier, czasem nawet ekonomicznych, czy dlatego, że nie widzą możliwości normalnej pracy, no to będzie bardzo źle. W tej chwili na listach muszą być osoby, które chcą pracować dla kraju, a nie dla własnych ambicji. Należy zrozumieć jedno, że poseł jest posłany, my go posyłamy, a posłowie traktują siebie jako wybrańcy. Mnie wybrali, to jestem wybraniec. Proszę Państwa, należy przemodelować myślenie klasy politycznej w Polsce. Są ludzie, którzy są do tego stworzeni, żeby siedzieć ileś tam godzin na sali sejmowej, chociaż ja nie wiem, po co oni od 22 lat siedzą w nieustającym Sejmie. My mamy Sejm nieustający, nie? Tydzień cały obradują. Ale należy zrobić tak, by bardzo dokładnie przeanalizować, kto jest w stanie merytorycznie pracować w Sejmie, kto jest w stanie przyznać się, że na czymś się nie znam i szukać ekspertów, którzy będą podpowiadać, którzy będą wręcz opracowywać rozwiązania. To nie może być tak, że każdy poseł budzi się i na drugi dzień on jest ekspertem od wszystkiego. No proszę Państwa, jak posła pytamy i on czegoś nie wie, to powinien powiedzieć prosto z mostu: przepraszam, panie redaktorze, ja się tym problemem nie zajmuję. Mogę powiedzieć, że osobiście mój stosunek jest taki, ale proszę bardzo, ten i ten poseł się w tej dziedzinie specjalizuje. Tego nie ma. Poza tym jest jeszcze jedna rzecz. Społeczeństwo musi zostać obudzone. Od każdego z nas zależy, czy Polska się podźwignie, czy nie. Nie można czekać, a ja się nie będę zajmować polityką. Niech to zrobi ktoś inny. Nie! Jak ja się nie będę zajmować polityką, to polityka zajmie się mną, a ja sobie nie za bardzo tego życzę, prawda?
I nie należy w partiach doprowadzać do tego, że posłowie są szefami partii w okręgach, bo taki poseł nie rozbudowuje masowej partii, nie zależy mu na ściąganiu konkurentów, bo a nuż się ktoś znajdzie, kto jest ode mnie mądrzejszy, prawda? A czasami się tak zdarzy, że każdy na krakowskim przedmieściu jest mądrzejszy. No to proszę Państwa, no skutek jest wiadomy, prawda? Musi być PiS partią masową. To nie jest tak, że będziemy zaraz inwigilowani. Ja wszystkim to tłumaczę, że liczba agentów służb polskich i obcych i wszelakich manipulatorów jest określona. Ona jest mniej więcej sztywna. Ona się może mało wahać w poszczególnych latach. Ale jeśli ja mam przykładowo 20 tysięcy osób w partii i jest 5 tysięcy agentów, to jest szansa, że co czwarty będzie agent. A jeśli ja mam 200 tysięcy ludzi w partii, to nawet jak jest 5 tysięcy agentów, to oni nie mogą wpływać na funkcjonowanie partii, nie mogą określać. Proszę Państwa, to było w Solidarności. Jak było nas 10 milionów, to przy dużych staraniach esbecja była w stanie na Śląsku wprowadzić tylko 20% tajnych współpracowników wśród delegatów. A do zarządu 70 osób wprowadzili 5. No to co oni mogli? A jeśli my jesteśmy tacy, że my się boimy, no to jest źle.